Cześć, witam na kanale infouprawa. Dynia, królowa warzyw, zaprezentowana w różnych odsłonach. Małe, duże, pyszne, mniej smaczne, no różny przekrój. W tym roku wraz z hodowcami spotkaliśmy się nie w Krapkowicach jak zwykle, a w miejscowości Dobroń na Dynia Fest Dobronianka. Najważniejsze, że wiecie, no było sporo osób, którzy mają podobnego fioła jak ja. <laughs> No i te, no i to właśnie jak te dynie są ułożone. Wiecie, tutaj na ziemi, to jako taka piramida, tutaj przy budynku, to jest no z pewnością, przynajmniej dla mnie, no spora inspiracja. Chciałbym tak kiedyś sobie udekorować wokół domu, no a kiedyś to no prawdopodobnie nie będzie przyszły rok, bo tych dyń sporo u mnie będzie. Ale najważniejsze, warzywa giganty. Kilkanaście ogromnych dyń, był właśnie konkurs na dynię. Rekordowa uzyskała siedemset dziewięćdziesiąt siedem kilogramów, jedna miała pięćset dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, no kilka miało około pięćset kilogramów. Niesamowite rezultaty, ogromne dynie. No ale zawsze tutaj najważniejsi są ludzie, zawsze miło właśnie się spotkać z hodowcami, takimi pasjonatami jak ja i porozmawiać sobie, wy-, wymienić też doświadczenie. Też dziękuję Wam za przybycie, no bo fajnie było sobie porozmawiać. Pozdrawiam Was wszystkich, tych, którym właśnie wczoraj spotkałem. I tak, to są arbuzy. Największy miał sto siedem kilogramów. Niesamowity rezultat. Jeszcze tam Andrzej Felcen, bo to jest właśnie ten, ten hodowca, no bardzo dobry, to jeszcze mu zostały dwa takie jeszcze większe. Zobaczymy, ile będą miały. To jest tykwa. To jest naprawdę tykwa. sto dziewiętnaście kilogramów. Dobronianka, jak widać, no miejsce bardzo ciekawe i klimatyczne. Chodzi mi o te dekoracje, choćby też o ziemiankę, o te wszystkie atrakcje. No taki pozytywny klimat, zwierzęta były, w Dobroniance to tam dużo właśnie zwierząt jest. Jedni lubią takie, takie miejsca, drudzy za nimi nie przepadają, jeżeli chodzi o miejsca ze zwierzętami, no ale z tymi dyniami, no to miejsce wygląda przepięknie. Też nie jest to oczywiście reklama tego miejsca, ale chciałbym podziękować organizatorom, bo bardzo dobrze nas, hodowców, traktowali, dbali o nas, to naprawdę było nam wszystkim miło. Wiecie, takie gesty, że hodowca mógł sobie za darmo coś zjeść, napić się, no to jest bardzo miłe. Wiem, że za rok też ten konkurs będzie, no i ja tam też również zawitam. No i co ważne, będę teraz jeszcze w niedzielę, trzynastego października na Dolnośląskim Festiwalu Dyni we Wrocławiu, na który Was też zapraszam. Tutaj miło było Was wszystkich spotkać, ja sądzę, że Wrocław, no to będzie Was jeszcze więcej. No i nie wstydźcie się podejść. Ja wiem, że to jest tak, że człowiek a, widzi, patrzy i sobie tak myśli, podejść, nie podejść, może to będzie tak głupio. Ten. Wczoraj miałem takie sytuację właśnie, choćby gdzie, no taka bardzo miła pani, pozdrawiam dwie panie, bo oglądają moje filmy, no to jedna pani bardzo się wstydziła, żeby do mnie zagadać, ale druga się przemogła, no i za-, zagadała właśnie, więc się nie bójcie, nawet wiecie, jak ja sobie idę, to zaczepiajcie, Zaczepiajcie mnie we Wrocławiu bez problemu. Nigdy nikomu źle nic nie odpowiem, no zawsze będzie miło. Więc tak, u mnie sezon z gigantami już się zakończył. Mówiłem Wam już wcześniej na odcinku o, o nich, że tamten, ale chwilę tutaj krótko powtórzę. Miałem pomidora o masie ponad trzy kilogramy, jednego prawie trzy kilo, kilka takich półtora, dwa kilogramy. Na krapkowicę byłby pomidor około dwa kilo, bo ten trzy by nie dotrwał, ale miałbym takiego dwukilogramowego. No ale tutaj na ten późniejszy konkurs teraz, no to już on nie dotrzymał. Ogórki niezłe, swoją drogą takie żółte to jest przez to właśnie, że, że już były dojrzałe. Kabaczki, tak jak Wam powiedziałem, to niestety już w ostatniej fazie nie miałem kompletnie czasu przez właśnie ten dom, przez remont, przez różne załatwianie, no i na krzaku takim większym urosło sporo takich, załóżmy o masie kilkanaście kilo, kilkanaście kilogramowych kabaczków, więc to no, siła krzaka skupiła się nie na jednym, a na wielu krzakach, przez co nie było jednego, załóżmy o masie pięćdziesiąt siedemdziesiąt kilogramów, a wiele o masie kilkanaście kilogramów. Za rok będą u mnie dalej pomidory, celuję w takiego cztery kilogramy. Będą też ogórki, kabaczki, jak również też będą wielkie dynie. Już się nie mogę doczekać tego, aż ten sezon ruszy, bo to będzie bardzo taka ekscytująca uprawa. Będzie dużo miejsca przede wszystkim, to jest bardzo ważne, więc nawet te wielkie dynie się zmieszczą, może nawet i kilka. No i będą te dynie wielkie, będą też oczywiście mniejsze, mnóstwo zwykłych warzyw będzie. Tak mi się wydaje, że około pięćdziesięciu różnych warzyw w przyszłym roku będzie. No w tym roku też mniej więcej taka ilość była. Będzie tyle tego, że będzie to coś niesamowitego. O tak wam powiem właśnie. No i pewnie słychać, jak pieski szczekają w tle, ale tak, jesień już jest. Uprawy się kończą lub też zakończyły. Trochę jest smutno. Ale też już no, myślmy sobie o kolejnym sezonie, bo szykuje się bardzo ciekawy rok. Zresztą no zawsze tak sądzę, że, że wiecie, że za rok będzie bardzo fajnie i tak dalej. Po prostu trzeba się cieszyć uprawą. Jak gorzej wyjdzie, no to też to nie będzie tak źle. Jak lepiej, no to świetnie. Cieszmy się właśnie ogrodnictwem, uprawami warzyw, owoców, kwiatów, no różnych właśnie roślin. U mnie jeszcze, tak jak wam powiedziałem, jeszcze jesienią się będzie też dużo działo, bo sadzenie czosnku, sadzenie cebuli, krzewów owocowych, jakieś drzewo może się posadzi, przesadzanie będzie. Teraz jest idealny czas na takie prace. To znaczy, no czosnek i cebula u mnie główne sadzenie będzie w listopadzie. No i dobra, nie przedłużam, bardzo miło się rozmawiało, bardzo miło też było na konkursie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam do zakupu moich produktów. Teraz są bardzo dobre promocje, zarówno pojedyncze, jak również na zestawy. To tak tylko wspominam, a od połowy października będą dostępne kalendarze warzywnika dwa tysiące dwudziestego piątego. No będzie w tych kalendarzach dwa razy więcej stron niż choćby na ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Bardzo mi się podobają wizualizacje, oby też w druku wyszły pięknie. Dziękuję Wam za wszystko i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.